Witajta! Dzisiaj my zrobim nalewkę z głogu. Nalewka z głogu to je ino czyste złoto dla zdrowia, bo ona wspiera nasz układ krążenia. Jak wy mata jakie problemy z sercem, to ona pomoże wam i ona sprawi, że wy się lepiej poczujeta i spokojniejsi będzieta i wasze serducho będzie równo bilo. Nawet jak wy mata jakie problemy z serduchem, jak na przykład niespełniona miłość, to taka nalewka wam pozwoli się uspokoić i jak wy spać nie możecie po nocach, to nalewka wam pomoże. Spokojnie, wieta, bo to czerwony owoc niczym serducho, a ona i z ciśnieniem wam pomoże, że wy będziecie spokojni i będzie wam się chciało radośnie żyć. A to i poziom cholesterolu wam obniży. Więc zobaczcie, nie ma to jak głóg. Wy możecie i swoją odporność wtedy wzmocnić, więc pamiętajcie, że takie łoto nalewki głogowe, one wam pomogą. To co? Zaraz my tu weźmiemy ten głóg, zalejem dobrym alkoholem, trochę nie za mocnym. O, weźmiem tu jaki i będziemy teraz wlewać do środeczka. I my to zostawimy później na kilka tygodni, no tak powiedzmy z 3-4, spokojnie, niech to sobie miesiąc stoi w jakim ciemnym pomieszczeniu. I wtedy po tym czasie wy możecie sobie popijać, ale po trochu. I pamiętajcie, że tylko na wieczór, bo z rana to jak wy mata mieć cały dzień przed sobą, to nie ma co takiego prądu sobie fundować. Smacznego!